Mati, zostań tutaj, ja patrzę, czy... Gdzieś on się knuje.
Stary,
A może Bedwars 2 na 2 zagramy?
Jak 2 na 2, nie
Ja tostowy.
2, 3.
<laughs> Ale popisaliśmy tutaj. Kurde.
Aj, no. Jak to się gra?
No 2 na 2.
Znaczy?
No Mati, lecisz, lecisz tutaj szybko do nich, bo inaczej
Kurwa, ja nigdy tego nie grałem. Kurwa.
tutaj goście nie grali. Mati, proszę wełenkę tutaj kupić. No to stowy umarł.
Patrz, patrz, patera, patera.
Mati, tylko się nie spierdol, bo nie mam więcej wełny. Tutaj porządny mościk. Tyk.
Miało to inaczej wyglądać.
Nie ma Matiego. A gdzie ten Mati jest?
A Mati umarł.
O nie, Mati spadł.
Mati się spierdolił na głupi ryj. Może nie głupi, ale taki...
A gdzie są oni? Gdzie są te dzieci?
<laughs> Ale taka babka się pytała, gdzie są te dzieci?
Tak, gdzie są te dzieci? Coś takiego było. Na TikToku pamiętam.
Nie, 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 ale inna jeszcze, stary, inna. Gdzie są te dzieci, które zostały porwane, kurwa, przez tych, kurwa, fiutów. Na granicy. Ja, dobrze, dobrze, Skurcz.
A to tego nie wiem, to tego nie słyszałem. Tylko słyszałem, gdzie są te dzieci? Coś takiego było.
Ale tak mówiła też. Ja. Gdzie są te dzieci?
Kurde, <laughs> co to za kloc? Co to teraz jest?
Nie no, Krycha 66, kurwa. Kurwa, Krycha 66.
<laughs> Rozjebał nas. Ten jebany krycha.
<laughs>
Nie, chyba ostrzał.
Mister Krycha gra w Minecrafta.
Mati, masz tego? Masz Mati Golda?
Nie mam, kurwa.
Mati, 21 jumpa, daj ci jednego. To się myknie.
Nie mogę. Stary, trzeba ich, stary, raszować, stary.
Mykens. A ja nie, ja se raz porządnie Mati ich puknę.
Żyję po to, żeby raszować.
A ja Mati ich puknę. Raz, a porządnie. Nie, przecież takie śmieszne słowo mi się przypomniało.
Nie, kupa? To takie śmieszne słowo jest?
Nie, nie, nie. Jakoś to było. Nie, to było Korwinedes z Mykens, coś takiego było.
No był Korwin z Mykem, no.
Faktycznie, no i tak bardzo stary to zabrzmiało. <laughs> Tak, kurde. Nie, Mati, ja tutaj kupuję rzeczy.
Nie, i się zjebałem. Stary, nie mogę grać stary Bedwars o takiej godzinie.
Na przebrzydły ryj.
Nie mogę grać Bedwars o takiej godzinie.
Nie, Mati, nie gadaj, chodź, kurwa, mam Mati TNT.
Kurwa, stary, nie, ja mam TNT, rozpierdolimy.
Nie, Mati, ja mam TNT. <laughs> To co podwójne?
Kurwa, ja mam TNT.
To wylot i... Nie, Mati, ja mam TNT, chodź. Wylot i przelot będzie.
Rozpierdolimy, nie, ja rozpierdalam im tą bazę, kurwa.
Będzie.
Drobny mak.
Mati, ostrzał artyleryjski?
Szybko idziemy, kurwa.
No nie.
Oj, ktoś cię chyba czai, Mati.
Spierdolę im tą bazę.
Ty uważaj, bo coś cicho tutaj jest. A oni co tutaj? O, to co jest?
A to co?
A ten krycha co? Jajco, Mati, szybko biegnijmy, bo sam rozpierdol beda. Nie, Mati, kurwa, zdechłem. Takie nubki nas rozjebały. A jednak nie, Mati ma szansę.
Dobra, jestem, żyję, żyję. Nie mam, zdechnę zaraz.
Zawsze jest szansa.
No, kurwa.
Oj.
Nie, ja nie gram Bedwarsy, stary, o tej godzinie.
Nie, i zaczyna dwójka, siedzi ten czarnuch tylko, stary.
Nie, stary, ja...
A tu ile osób?
A to co?
A tu ktoś gada.
Ty.
Hajduk.
Cześć.
O.
Ale proszę nie jęczeć. Cześć, I look. To nie. Nie przywitasz się?
O.
Ale proszę nie miauczeć.
O.
Kurwa, nie miauczeć.
O.
To jest za blisko, nie rozumiem. Proszę nie miauczeć, kurwa.
O.
Gdzie są te dzieci?
Kurwa, krasnolud, Mati, <laughs> zobacz tu. Tutaj.
Kurwa, rzeczywiście krasnolud.
A tu ktoś ma pelerynkę beta.
Ale krasnolud.
Beta Fedy.
Fajny dick. No i spierdolił. Ale krasnolud. Nie, kurwa. Ale nie miaucz, kurwa.
O.
Kurwa. Kurwa, hajduk słucha.
Jest. Ten kefirek szedł z boisem. Kurwa.
Tylko to na kutasach w ogóle gramy, kurwa.
No kurwa.
Gigantyczne kutasy, <laughs> kurwa.
Nie to są felgi.
Kurwa, sobie z góry wyglądało sobie kutasy stare, gigantyczne.
Mati. Nie, stary. Tylko patrzę, jak ten czarnuch dołącza i zaczyna zwiewać stamtąd.
<laughs>
Nie. <laughs> Ale coś powiedział. Coś powiedział.
A nie wiem, co on powiedział, kurwa.
Kurde, a gdzie jest nasze łóżko? Nie, Mati, tutaj można patent zrobić.
Hmm?
Mati, kup kleja. Kup kleja, jak będziesz robił łóżko. I tu się sobie tak jakby drugą warstwę, że to niby jest podłoga.
Hmm?
O! A to co? Hajduk! Ta kobieta hajduk nas goni. Nie. Hajdukowa. Oj, oj, Mati, ona leci!
Kurwa.
Coś było, że żaby jest na dzieci, coś było fajnego rymowane było. Uważajcie, dzieci, bo żabi śledzi.
Wypierdalaj, hajdu. Idź.
A ja zrobię se mościk. A ty, proszę tam. Oj.
Ale odpalony jest hajduk, kurwa. Aj, spierdoli.
Hajdukowa, hajdukowa.
Hajduk.
To jest kobieta.
Kurwa, ale zabawne w ogóle słowo. Hajdukowa. Bardzo zabawne.
Taka tego, taka... No, taka damska wersja bardziej od tego.
Ja. Hajduk, hajdukowa. Nie no, kurwa, hajdukowa.
A gdzie jest kefirek? Kefirek jest biały. Gdzie są biali? Kurde. Gdzie są te dzieci? A ja robię TNT jump.
A co tutaj się zrobi?
A tutaj ja już...
Ja już go, kurwa.
Nie no, ja już tak śmiesznie brzmi. <laughs> Kurde. Jajuszko. <laughs> No nie.
<laughs>
Nie Mati, ostrzał artyleryjski trzeba zrobić tutaj.
Kurwa. Pierdolę ich.
To co?
Ja już go, kurwa.
Oj, Minecraft. O nie! <laughs> Niedługo nie będzie kefirka, muszę go dogonić, muszę samoningować.
Hajdukowa coś mi tu, kurwa, miauczy. Kurwa, ale gdzie są te dzieci, kurwa? Ja pierdolę.
Mati, ale to są twoje dzieci?
A kiedyś miałem dzieci, pamiętam.
Nie, Mati, takie gadanie, nigdy nie miałeś dzieci, Mati.
Miałem.
Mati, ale w sensie, takie gadanie. Oj, czerwoni lecą do nas!
Miałem.
Czerwoni!
Co, gdzie? Cztery.
Są u tych, u zielonych.
Bo ta hajdukowa.
Ty, Mati, nas rozeszło spierdolą tutaj. Oj. A to ja...
Buduj, buduj most. Kurwa.
Mati, ja tu robię zrzut! Takie tego.
O.
Ameryka, Hiroshima, Nagasaki, <laughs> Mati.
Pojebana. Kurwa, dobry jest gościu.
O kurwa, miał 4 diamenty, spierdalam. Zabiłem go, na szczęście.
Tak, wyjebałeś ty, kurwa, to łóżko, czy nie?
Nie, to nie rozjebali.
Dobra.
Nie, Mati, tego kefirka idę poszukać, bo chcę zamoningować.
Chyba, że tak.
Czemu to taki plan? Nie ma go, ten skurwysyn zdech. No nie.
Nie, kurwa, idę się zabić.
A ja kupuję piecyk.
Ja robię TNT. Tam się buduje? Co tam się dzieje?
Ale że do nas?
Nie. Ogólnie jakaś bitwa jest. Antybitwa.
A co to teraz? Co to? Mama ginekolog.
Nie no, tak nie, nie, takie coś mi się przypomniało.
<laughs>
Stary, nie wiem, ktoś mi to mówił. Kurde, uważajcie dzieci, bo żabie nie.
A, uważajcie dzieci, bo żapierz leci, dobra.
Teraz tak mi to rozśmieszyło. <laughs> Tak mi się też przypomniało, ale ktoś mi to mówił. Nie wiem, czy sam żapierz mi tego nie mówił.
Ale to jest zwykły pedofil akurat. Żapierz to jest taki pedofil. A kurwa wieżyczka. Czekaj, zaraz takiego jumpa zrobię z tej wieżyczki.
O kurde, Mati Bas. O nie, Mati, dlaczego z wieżyczki? Ja pierdolę.
O kurwa.
I tyle z twojego jumpa. Dobra, taka wieżyczka styknie. I tyle było z Matiego.
Kurwa, no nie. Przeproś matkę? Mama ginekolog.
<laughs> Jaka mama. Nie, Mati, skąd to teraz wziąłeś?
Stary, wpisz sobie, stary, mama ginekolog.
Wiem, wiem, bo mi się tego, bo ten gimper wiecznie coś pierdoli. Mama ginekolog, mama ginekolog.
Kurwa, mama ginekolog.
Matka wiedźmy o kurzych nóżkach. <laughs> Tak, stary. Czy ta wieżyczka nazywa?
Kurwa, mama ginekolog.
A gdyby pan Mati tych TNT jumpów nie robił, to by było go stać na łuk. A tak to Matiego nie stać.
A tak to w dupie wróbel, kurwa. Je, nie, kurwa.
Jaki rumbel, <laughs> Mati, o co ci chodzi?
Przecież masz na czacie, kurwa, rumbel.
Jakiś śmieć na mnie patrzy, ty wróblu skurwysynu, Mati, atakują. Unika wszystkiego.
A pierdolony wróbel, kurwa.
<laughs> Dostał mocną ciosa. A to co tam pod moją wieżyczką się dzieje?
Pierdolony wróbel, zdechniesz, ty kurwo.
Nagasaki, Hiroshima, Nagasaki. Nie przeżył, przeżył wróbel.
Pierdolony.
Dasz, a Mati to jest przeciwnik, bo ty jesteś Gawron, to jest wróbel.
Kurwa, wróbel pierdolony.
Macie FIFA. Mati, proszę uważać z tym TNT, bo mi tutaj pan drabinkę niszczysz.
Kurwa. Ja pierdolę. Rozpierdolić tego wróbla, a tu i drugi idzie. No chodź tu, kurwa. Kurwa jebana. Ty kurwa, zdychaj. Ty mine kokosy idzie, kurwa.
Nie, znowu będzie przeproś matkę nam powie.
Ty, zabiłem go.
Ostatni bastion.
Zabiłem go, kurwa, zabiłem go. Predator jest ten, kurwa, krasnolud pierdolony.
Nie, Mati, rób tego TNT jumpa i lecimy, bo tutaj naprawdę piekielnik.
Kurwa, ten krasnolud zaje...
A to ktoś nas leci od diaksów.
A kto?
Je jabłuszko, jabłuszko je.
To za skurwysyn.
Co? Nie!
Pierdalej, kurwa. Wróbel, wróbel, kurwa.
Nie, Mati, nie!
Nie, kurwa, wróbel. Kurwa, wróbel.
Nie. Kurwa, ile osób?
Kurwa. Cześć, hajduk.
Po tego, po Zosię, seria wykorzystana jest teraz.
Hajduk.
Cyk, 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 cyk.
To jest chłop, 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 kurwa, to jest chłop.
To jest Zosia. To jest Zosia.
To jest chłop.
Zosia 147. I się zabiła.
A to co?
I jajuszko. Ja, gdzie jest ten murzyn? Mati, ile masz diaksów? Kurwa, diaksów, żelaza, czy złota?
500, 580 na 2048 megabajtów.
Nie, Mati, bo trzeba zrobić wylot. Trzeba zrobić szybki wylot do tego krasnoluda.
Kurwa, masz, kurwa, wszystko co mam.
Dobrze, zapraszam, Mati, zapraszam, bośmy
Całe moje pieniądze, kurwa. Ty, leci, kurwa. Weź napierdalaj ich, kurwa, tego krasnoluda.
Nie, Mati, to my lecimy tutaj.
Napierdalaj, kurwa, tego krasnoluda pierdolonego.
O!
Pierdolony krasnol.
Nie, Mati, trzeba tę kładkę zrobić, trzeba kładkę pyknąć. Dobra, patrz.
Jesteśmy pedałami. Pedałami jesteśmy. O kurwa.
Kurde, Mati, nie, TNT.
Kurwa, no nie.
Ze skurwysyn to przedtem.
Kurwa.
Wylot. I w pizdu.
No i pistuję.
Nie, nie ma nic, nie ma nic już.
Czarnuch.
A to co za Mati, ja tą Patrycję pamiętam. To są chyba te trzy kobietki, co ty weszły.
Empatrycja?
Kiedyś z nimi gadaliśmy. Mam je w znajomych, tylko muszę znaleźć.
Te kobitki co wtedy?
Roxy, Kika, właśnie. Roxy.
Kurwa, jak dziwka. Imię jak dziwka. Roxy, kurwa. Ale wyruchałbym w sumie.
Ale czarnuchy. Na dole, Mati, same czarnuchy biegają.
Nie, rzeczywiście.
Czarnoksiężnicy. Tu chłopak. Chłopak czarnej kobiety. <laughs> No nie.
A to co za czarnuch?
A to za kobitka? Nie, lecę do niej.
To co?
Lecę jej wykorzystać.
Ty kurwa.
Jak króliki.
Ona się wygina.
Króliki też tak szybko. Tutaj szybko. Szybka. Shifterska akcja, hajdukowa.
Ty stary, a jak w Biblii Adam i Ewa byli biali, to skąd się wzięli czarni?
No właśnie mówię, Mati, mówiłem ci kiedyś o tym, mówiłem w WF-ie, że czarni ludzie to po prostu deformacja.
To diabły.
Ale taki jest kurwa w chińskiej tej. Chińskiej mitologii, stary. Mówiłem wam. <clears throat> Mówiłem wam o tym, że Chińczycy boją się czarnych <laughs> ludzi, a wy się śmialiście, a potem wam pokazałem to. Że ludzie czarni są postrzegani jako demony w Chinach.
A w ogóle te czarnuchy mają anime o sobie w Chinach. Tam chiński jakiś kurwa samuraj był. Czarny. I było takie coś.
Nie, a to co teraz? Jaki chiński?
Wpisz sobie czarny samuraj, wpisz sobie. A czarny samuraj.
Jest, ja faktycznie. Yasuke. Nawet mu zrobił pomnik.
I co jest? Jakiś pan przyszedł tutaj do nas. Odwiedziny. Ty, a to co, jakiś Neron?
No co to teraz, kurwa? Są te chuje, co na tego, co wyshiftowaliśmy ich. Kurde. Mati, wysłałem, to jest on. Ale on nie jest czarny.
Jest, jest.
A nie jest, mam go. On Assassin's Creed będzie. Assassin's Creed Red będzie tutaj o nim. Nie, ale wszystko, wszystkim. Ale czarny samuraj tego nie zniosę tego. Jak samuraje mogą być czarni?
A to prawda, nie powinien być czarny.
Faktycznie nawet anime <laughs> faktycznie jest. Nie, bo tu dużo rzeczy jest.
Jest, mówiłem, mówiłem.
A bo tu dużo rzeczy jest. Właśnie jakiś taki pomnik, taki w grze i taki właśnie.
Teraz jak Hiszpanie pisze. Tak, znak zapytania przed. Nie tak piszą. Nie piszą znak zapytania po, tylko przed. Takie zdziw... Oj, a co to za jakiś kejfisz? Ty jest, kefirek, ty. To był ten murzyn. Tylko teraz już nie ma voice chata.
O.
Ale nie ma voice chata, tylko my jesteśmy.
O. O. O.